Promująca się w mediach społecznościowych celebrytka przesłała do Mazowieckiego Urzędu Celno-Skarbowego zużyte prezerwatywy. Chciała w ten sposób udowodnić, że zajmuje się prostytucją i nie musi płacić podatków. O sprawie nieoficjalnie dowiedziała się Wyborcza kropka biz. Kobieta podobno od lat zalega z płaceniem podatków, ale drodzy Państwo, my skupimy się przede wszystkim na jednym aspekcie. To, co przynajmniej jest faktem medialnym, nie wiem, czy zgodnym ze stanem faktycznym, czy też nie, nie mnie oceniać, ale zakrawa na sytuację, w której żaden dziennikarz nie zwrócił uwagę, uwagi na możliwość popełnienia szeregu przestępstw przez pracowników Urzędu Skarbowego. Witam serdecznie. Skarbówka i zużyte prezerwatywy, niszczenie dowodów, czy urzędnicy popełnili przestępstwo. I najpierw przedstawię Państwu zdarzenie, a później przejdziemy do naruszeń prawa, czy wręcz szeregu przestępstw, których moim zdaniem mogli dopuścić się pracownicy Urzędu Skarbowego, a których to przestępstw dziennikarze zdają się nie zauważać. I, drodzy Państwo, za portalem Superbiznes. Celebrytka wysłała zużyte prezerwatywy do Urzędu Skarbowego, interweniowała Straż Pożarna i policja, podobno również Sanepid. Autorem jest pani Beata Lekrzycka. I opisuje sytuację mniej więcej tak. Tuż przed świętami Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do Mazowieckiego Urzędu Celno-Skarbowego przyszła pocztą przesyłka. No, niby nic e, dziwnego, przecież e, pocztą wysyłamy zeznania podatkowe, masę innych dokumentów, różnych innych rzeczy. W każdym razie w kopercie zamiast zeznań podatkowych było kilkanaście zużytych prezerwatyw. Na przesyłce było nawet nazwisko nadawczyni, a w związku z zaistniałą sytuacją i stosowanymi w takim przypadku procedurami zostały wezwane właściwe służby, a sprawa do wyjaśnienia została przekazana policji. Taką informację potwierdziło Wyborcze Biuro Prasowe Izby Administracji Skarbowej w Warszawie. No cóż, widać niektóre instytucje działają lepiej niż policja, gdzie jak doszło do remontu nieautoryzowanego za pomocą granatnika zamiast młota wyburzeniowego, to jakoś służby wręcz były wypychane, aby się nie pojawiły. Tak więc widać, państwo działa stosując podwójne standardy. W każdym razie policja i straż pożarna musiały się zająć przesyłką, bo oprócz prezerwatyw zawierała nieznaną substancję. Po otrzymaniu materiału do badań eksperci ustalili, że w środku znajdowało się nasienie, materiał genetyczny. Szczegóły bulwersującej historii Wyborcza potwierdza nieoficjalnie.
I nieoficjalnie dlatego, że skarbówka zasłania się tu tajemnicą skarbową. Wiadomo, że prezerwatywy wysłała promująca się w mediach celebrytka. Jej kłopoty z fiskusem są już od kilku lat i to od momentu, gdy wydała wraz z rodziną ogromne pieniądze na zakup nieruchomości. Czyli co najmniej, jak pisze nasze źródło, co najmniej dwa urzędy skarbowe prowadzą postępowania w sprawie jej nieudokumentowanych dochodów. I w warszawskiej sprawie chodzi o kwotę powyżej jednego miliona euro. Celebrytka złożyła oświadczenie, że źródłem jej przychodów jest nierząd,
Niech pani nam powie, jak się pani odnajduje w warunkach naszej nowej, polskiej, kapitalistycznej gospodarki? Jak pani zarabia na życie?
Daję dupy.
co oznacza, że powinna być zwolniona z obowiązku płacenia podatku. Czyli mówiąc, drodzy Państwo, takim kolokwialnym językiem, dziwka.
Czemu ona dziwka?
Użyjmy może zwrotu córa Koryntu, przedstawicielka jednego z, ze, z najstarszych zawodów świata, zwał jak zwał. Ale pani miała być ekskluzywną prostytutką działającą w Dubaju, Turcji i zachodniej Europie. I oczywiście media, w tym nasze źródło, zwracają uwagę na to, że prostytucja jest w Polsce praktycznie jedynym zawodem, którego dochody nie są opodatkowane. I to przypomina między innymi Wyborcza, powołując się na informacje z Izby Skarbowej. A ponieważ, drodzy Państwo, taki sposób zarobkowania trzeba udowodnić, niedoszła podatniczka wpadła na pomysł przesyłki dla skarbówki. Prezerwatywy jednak nie wystarczyły urzędnikom, więc kobieta przedstawiła cennik swoich usług jako dodatkowy dowód. Podawała, że za jedną zwykłą seks sesję bierze pięćdziesiąt tysięcy złotych. I zaprosiła też korespondencyjnie urzędników skarbowych do uczestniczenia w jej rzekomych wyprawach do Dubaju. Drodzy Państwo, proszę zwrócić uwagę na ten zwrot. Urzędnicy zostali zaproszeni. Zwracam na to uwagę głównie ze względu na przepisy, na które się będziemy później powoływać. Bo tak jak wspomniałem, Wyborcza podkreśla, że informacje na temat koperty z prezerwatywami są nieoficjalne, a sama przesyłka miała zostać zniszczona i nie będzie dowodem na prostytucję nadawczyni. Uwaga, drodzy Państwo, przesyłka miała zostać zniszczona i nie będzie dowodem na prostytucję nadawczyni. I tę samą informację znajdziemy na łamach portalu Bezprawnik, w którym czytamy: najciekawszym elementem argumentacji była jednak koperta, którą prostytutka dołączyła do przekazanych fiskusowi informacji. Na pozór nie różniła się niczym od innych kopert wysyłanych przez podatników do Urzędu Skarbowego, jednak nietypowa okazała się jej zawartość. W środku umieszczonych było kilkanaście prezerwatyw oraz substancja nieznanego pochodzenia.
i miały być dowodem na wykonywanie przez kobietę usług seksualnych. Ostatecznie zawartość została przekazana do analizy, która ustaliła, że powyższa substancja to męskie nasienie. Przesyłka miała jednak zostać w całości zniszczona, a żadna jej część nie została dołączona do materiału dowodowego, jak podkreślono na stronie wyborcza kropka biz. I również podkreślają, że informacje na temat koperty są nieoficjalne. Drodzy Państwo, i teraz pójdziemy po kolei, bo jak pamiętam z początku studiów, nie jestem karnistą. To, że jestem prawnikiem, nie oznacza również, że mam być adwokatem czy doradcą prawnym, więc absolutnie nie. Te dwie profesje są poza mną. Jest to moja prywatna opinia w tej sprawie i w jaki sposób do tego podejdziemy, to mnie się tak naprawdę włos na głowie i nie tylko głowie jeży, jak można tak nonszalancko podchodzić do dowodów. Nieważne, czy one są mniej czy bardziej dla nas wzbudzające nawet odruchy wymiotne. Ale, drodzy Państwo, technicy kryminalistyczni nie z takimi rzeczami mają do czynienia i nie z takimi rzeczami do czynienia powinni, mają bardzo często policjanci. A więc tak jak powiedziałem, po, po kolei, bo choć na łamach Super Expressu znajdziemy informację, że paczka musiała być zbadana, bo oprócz samej niespodziewanej przesyłki zawierała nieznaną substancję, podejrzewano, że może to być nasienie męskie, stąd właśnie na to miejsce wezwano sanepid, o którym wspomniałem na początku. W każdym razie y, są y, portale internetowe, źródła, które piszą na przykład, że na przesyłce było nazwisko nadawczyni, nie wiadomo jednak, czy podatniczka została wezwana do zwrotu kosztów akcji i ukarania mandatem. To, drodzy Państwo, ja się muszę zapytać o jedną rzecz. Jak została zbadana i co ta pani z sanepidu badała tę próbkę organoleptycznie i stwierdziła, że to nikt z jej osiedla na przykład? Przecież są inne rodzaje badań, chociażby można, jeżeli chodzi o badania, ustalić dokładnie mężczyznę, który, że tak powiem, e, używał tego środka, który podatniczka czy niedoszła podatniczka przekazała do urzędu. A w takim razie trzeba zadać pytanie, gdzie konkretne badania? Czy materiał genetyczny należał do jednego klienta, a może tych klientów było kilku? I nad jeszcze jednym elementem się zastanowimy, bo przed... przejdźmy może do przepisów. Drodzy Państwo, zacznijmy od ordynacji podatkowej. Artykuł sto osiemdziesiąt.
Jako dowód, paragraf pierwszy. Jako dowód należy dopuścić wszystko, co może przyczynić się do wyjaśnienia sprawy, a nie jest sprzeczne z prawem. I w tym paragrafie nie znalazłem, bo on jest króciutki. Jako dowód należy dopuścić wszystko, co może przyczynić się do wyjaśnienia sprawy, a nie jest sprzeczne z prawem. To ja się pytam, jakim prawem ktoś, jeżeli rzeczywiście ta sytuacja miała miejsce, pozwolił sobie na zniszczenie materiału dowodowego? Idźmy do paragrafu drugiego artykułu sto osiemdziesiątego. Jeżeli przepis prawa nie wymaga urzędowego potwierdzenia określonych faktów lub stanu prawnego w drodze zaświadczenia, organ podatkowy odbiera od strony na jej wniosek oświadczenie złożone pod rygorem odpowiedzialności karnej za fałszywe zeznania. Przepis artykułu sto dziewięćdziesiąt sześć paragraf trzeci stosuje się odpowiednio. I paragraf trzeci. Jeżeli zachodzi uzasadnione przypuszczenie, że strona będąca osobą fizyczną nie ujawniła wszystkich obrotów lub przychodów mających znaczenie dla określenia lub ustalenia wysokości zobowiązania podatkowego, organ podatkowy może zwrócić się do strony o złożenie oświadczenia o stanie majątkowym na określony dzień. Oświadczenie to składane jest pod rygorem odpowiedzialności karnej za fałszywe zeznania. Organ podatkowy, zwracając się o złożenie oświadczenia, uprzedza stronę odpowiedzialności karnej za fałszywe zeznania. I paragraf czwarty. Przepis paragrafu trzeciego stosuje się odpowiednio do osób fizycznych będących wspólnikami spółki nie posiadającej osobowości prawnej, będącej stroną postępowania. Drodzy Państwo, idźmy dalej. Kolejny przepis, artykuł sto osiemdziesiąty pierwszy. Dowodami w postępowaniu podatkowym mogą być w szczególności księgi podatkowe, wiadomo, prostytutka raczej ich nie prowadzi, deklaracje złożone przez stronę, zeznania świadków, opinie biegłych, materiały i informacje zebrane w wyniku oględzin. I tu uważam, że nieskorzystanie przez urzędników z zaproszenia na ruchanie w wykonaniu tej znanej celebrytki też powinno być kwalifikowane jako przestępstwo wynikające wprost tak naprawdę z artykułu dwieście trzydzieści jeden, czyli funkcjonariusz publiczny, oczywiście dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego. Funkcjonariusz publiczny, który nie dopełnia swoich obowiązków, prawda, i tak dalej. W każdym razie, drodzy Państwo, przy tym wszystkim informacje podatkowe oraz inne dokumenty zgromadzone w toku działalności analitycznej Krajowej Administracji Skarbowej też mogą być dowodem czynności sprawdzające, kontro-, kontrole podatkowe lub kontrole celno-skarbowe oraz materiały zgromadzone w toku postępowań karnych albo postępowania w sprawach o przestępstwa skarbowe lub wykroczenia skarbowe. I, drodzy Państwo, artykuł sto osiemdziesiąt siedem, paragraf pierwszy Ordynacji podatkowej. Organ podatkowy jest obowiązany zebrać i w sposób wyczerpujący rozpatrzyć cały materiał dowodowy. Czyli wracamy do sytuacji dowolności, a zniszczę sobie kopertę, bo mi nie odpowiada, czy napawa mnie obrzydzeniem. No przepraszam bardzo, to nie jest prywatna korespondencja u mnie w domu, że, że ktoś przyśle mi paczkę i wywalę ją na śmietnik, bo mi się nie podoba, prawda?
Paragraf drugi artykułu sto osiemdziesiątego siódmego. Organ podatkowy może w każdym stadium postępowania zmienić, uzupełnić lub uchylić swoje postanowienie dotyczące przeprowadzenia dowodu. To jak, jeżeli doszłoby do zmiany, jak oni chcą odzyskać materiał dowodowy? Co, poproszą pana naczelnika, żeby sobie założył środek antykoncepcyjny na członka i... To będzie fałszowanie dowodów przecież. W paragrafie trzecim fakty powszechnie znane oraz fakty znane organowi podatkowemu z urzędu nie wymagają dowodu. Fakty znane organowi podatkowemu z urzędu należy zakomunikować stronie. Czyli jedynym przypadkiem w tej sytuacji, kiedy można było zniszczyć tę kopertę jako nie mającą znaczenia dla sprawy, byłaby sytuacja, gdyby organ podatkowy po prostu przyznał, że tak, pani jest prostytutką i nie czepiamy się jej. Ale tymczasem nie. Tymczasem wygląda na to, że jednak pani ma problemy ze skarbówką. I, drodzy Państwo, artykuł sto osiemdziesiąty ósmy. Chyba jeden również z bardziej istotnych w tej sprawie. Żądanie strony dotyczące przeprowadzenia dowodu należy uwzględnić, jeżeli przedmiotem dowodu są okoliczności mające znaczenie dla sprawy, chyba że okoliczności te stwierdzone są wystarczająco innym dowodem. Drodzy Państwo, czyli krótko i rzeczowo, nawet jeżeli pani nie napisała, proszę dołączyć do materiału dowodowego, czy też przesłała ten materiał dowodowy w sposób, powiedzmy, niewłaściwy, no w końcu jest dziewczyną do głębokiego towarzystwa i niekoniecznie musi mieć wiedzę technika kryminalistyki, niekoniecznie musi mieć wiedzę policjanta, jak zabezpieczać dowody. Więc co najwyżej moglibyśmy mówić o tym, że pani z niewiedzy przekazała materiał dowodowy nie w tej formie, jak to powinno być przekazane. Ale ten materiał, zgodnie z artykułem sto osiemdziesiąt osiem, powinien być potraktowany jako żądanie strony dotyczące przeprowadzenia dowodu i jeżeli Urząd Skarbowy ma pewne obiekcje, to w żadnym wypadku i niedopuszczalnym była sytuacja zniszczenia dowodów. I wreszcie, drodzy Państwo, artykuł sto dziewięćdziesiąty ósmy, paragraf pierwszy Ordynacji podatkowej. Organ podatkowy może w razie potrzeby przeprowadzić oględziny. W paragrafie drugim czytamy, jeżeli przedmiot oględzin znajduje się u osób trzecich, osoby te są obowiązane na wezwanie organu podatkowego do okazania tego przedmiotu. I przy tej działalności, przypuszczam, że Państwo również macie to samo na myśli co ja, czyli panowie będący klientami tej pani, powinni tak naprawdę z gołym śmigłem latać po biurze pani czy pana naczelnika, po to, aby okazać przedmiot, który gdzieś tam w którymś momencie był, że tak powiem, adorowany przez panią, która za to brała pięćdziesiąt tysięcy złotych. I ordynację możemy odłożyć na bok w takiej sytuacji.
Ale przejdźmy do elementu takiego jak kodeks karny, czyli zapraszam Państwa na króciutką wycieczkę. Artykuł dwieście trzydzieści sześć, paragraf pierwszy. Kto zataja dowody niewinności osoby podejrzanej o popełnienie przestępstwa, w tym i przestępstwa skarbowego, wykroczenia, wykroczenia skarbowego lub przewinienia dyscyplinarnego, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo karze pozbawienia wolności do lat dwóch. A w tej sytuacji, drodzy Państwo, myślę, że nawet tego nie trzeba tłumaczyć. Zniszczenie dowodów przez Urząd Skarbowy konkretnych ludzi moim zdaniem wyczerpuje przesłanki artykułu dwieście trzydzieści sześć paragraf pierwszy. Chyba że mamy do czynienia z sytuacją, którą określa paragraf drugi tegoż cytowanego przepisu. Nie podlega karze, kto zataja dowody niewinności z obawy przed odpowiedzialnością karną grożącą jemu samemu lub jego najbliższym. Czyli możemy mieć sytuac- do czynienia z sytuacją, kiedy na przykład hipotetycznie, bo to się oczywiście w mojej głowie mogą dziać różne sytuacje, nie twierdzę, że tak jest, ale proszę sobie wyobrazić, że pani obsługiwała albo bezpośrednio pana, nie wiem kto tam jest, czy jest pan naczelnik, czy pani naczelnik Urzędu Skarbowego. Jeżeli pan naczelnik, to obsługiwała go osobiście. No i pan naczelnik, aby w tym momencie za to, że być może w jakimś zakresie była polubownie traktowana, czyli państwo już rozumiecie, czerpał w tym momencie pewne korzyści osobiste i tak dalej, i tak dalej. Chciał to ukryć, prawda? Albo w drugą stronę. Pani naczelnik chciała chronić swojego męża. Bo mówimy o sytuacji hipotetycznej, ale niestety sytuacja, w której mamy do czynienia z brakiem przejrzystości działania organu, z dowolnym traktowaniem materiału dowodowego, a jest różnica pomiędzy dowolnym stosowaniem materiału, podejściem do danej sprawy, a swobodą organu. To są dwie różne rzeczy. Czyli w tej sytuacji, drodzy Państwo, a nie zdziwiłaby mnie taka sytuacja, chociażby yy, dlatego, że daleko szukać. Ileż mieliśmy kontrowersji, czy mamy, jeżeli chodzi o komendanta głównego policji, prawda? Niewłaściwy dobór gości na weselu córki. A to i brat pewne problemy z fakturami, rzekomo przynajmniej jeżeli chodzi o y, fakty medialne. To i w tej sytuacji niewiele rzeczy by mnie zdziwiło. Ale tym też sposobem doszliśmy do sytuacji, w której Nie sposób pominąć artykuł dwieście trzydzieści jeden paragraf pierwszy Kodeksu Karnego. Funkcjonariusz publiczny, który przekraczając swoje uprawnienia lub nie dopełniając obowiązków, działa na szkodę interesu publicznego lub prywatnego, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Czyli mamy dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden w związku z cytowanymi wcześniej artykułami. I drodzy Państwo, paragraf drugi oczywiście przypomnę sam sobie, to pamięć ludzka ulotną jest. Jeżeli sprawca dopuszcza się czynu określonego w paragrafie pierwszym w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat dziesięciu. I paragraf trzeci. Jeżeli sprawca czynu określonego w paragrafie pierwszym działa nieumyślnie i wyrządza istotną szkodę, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. Chociaż nie umiem sobie wyobrazić sytuację, sytuacji, w której ktoś będący pracownikiem Urzędu Skarbowego w tak nonszalancki sposób niszczy materiał dowodowy, bo nie wierzę, aby to było działanie nieumyślne. I tak czy inaczej sprawą powinien zainteresować się prokurator, <laughs> nawet prokurator generalny i rzecznik praw obywatelskich. Drodzy Państwo, bo nie może być tak, że materiał dowodowy jest niszczony na podstawie widzimisię jakiegoś urzędnika, a tym bardziej, że bardzo wielu przedsiębiorców nieraz spotkało się z sytuacją, w której urzędy skarbowe dowolnie pomijają materiał dowodowy, bo nie pasuje do ich tezy, którą sobie ktoś w głowie ubzdurał i to jeszcze nie mając pojęcia o, o gospodarce ani o specyfice, drodzy Państwo, danej działalności gospodarczej. Bo niestety doszliśmy do sytuacji, w której o Urzędzie Skarbowym można powiedzieć jedno. Czasem mam wrażenie, że tam zatrzymał się czas przed tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym rokiem. Tylko że w tamtych czasach władza starała się, przy-, starała się przynajmniej zachować pozory legalizmu. A tu nawet tego nie widzę. Więc to, co jest najdziwniejsze w tej sprawie, to jeżeli ktoś chciał to potraktować jako głupi wybryk, czy niestosowny wybryk pani, która chciała dopiec urzędnikom, niektórzy w komentarzach pisali, jaki musi mieć niski iloraz inteligencji. Uważam, że akurat ta pani trudniąca się tą profesją była chyba jedną z bardziej, jest jedną z bardziej inteligentnych osób. Ponieważ skoro ordynacja podatkowa, jak wykazaliśmy wcześniej, dopuszcza jako dowód wszystko, to to jest wszystko. Nieważne, czy to będzie zużyta prezerwatywa, czy to będzie zużyty papier toaletowy. Ale jeżeli jest taka specyfika postępowania, to niestety działanie samych urzędników doprowadziło nas, podatników, do tego, że trzeba korzystać z każdego dopuszczalnego, każdego dowodu, który po prostu istnieje, a który jest w stanie udowodnić, że nie jesteśmy wielbłądami. Bo to działania samych urzędników doprowadziły do tego, że nie dość, że mamy odwróconą sytuację dowodową, bo to my musimy udowadniać, że jesteśmy niewinni, co już powinno być sprzeczne praktycznie z ustawą zasadniczą, z konstytucją, to mamy sytuację, w której oni jeszcze czują się w tym momencie poszkodowani. No niczym komendant główny policji. Więc nie no, drodzy Państwo, popatrzcie, my tu gadu gadu, a prostytutkom dalej wiatr w oczy. I to tym optymistycznym akcentem. Tradycyjnie pozdrawiam Państwa serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w piątek. Piąteczek, piątunio. Pozdrawiam.